Trzy błędy, które zasadniczo popełniasz na twoim Samsungu Galaxy. Już ci pokazuję, bo cały czas robisz źle. Jak czytasz jakiś ważny artykuł na stronie i chcesz teraz zrobić zrzut ekranu, ale całej tej strony, a nie poszczególnych jej fragmentów, to zamiast to robić w klasyczny sposób starym rozwiązaniem, robiąc screenshoty poszczególnych fragmentów strony, co spowoduje, że za chwilę będziesz miał całą masę screenshotów w twojej galerii. Daj na wykonany screenshot i następnie tutaj klikasz ikonę strzałki w dół. Następnie klikając, zrobisz przewijany zrzut ekranu, na którym będzie zawarta cała strona. Ciągle odpalasz przyciskiem bocznym twoje Samsung Galaxy, aby uzyskać podgląd widoku, gdy nie masz włączonego ekranu Always On Display, aby autoryzować dostęp. Tymczasem nawet jak ekran jest kompletnie wygaszony oraz ciemny oraz ekranu Always On Display nie masz włączonego, wystarczy przyłożyć palec w miejscu, gdzie znajduje się czytnik i autoryzujesz dostęp. Nie musisz za każdym razem ciągle włączać przycisku bocznego, aby uzyskać podgląd zawartości. Jak masz nagrany fajny materiał wideo na twoim Samsungu Galaxy i przejdziesz teraz do wykonanego w ten sposób wideo i chcesz jednocześnie wyodrębnić poszczególne fragmenty w postaci zrzutów ekranów, to zamiast zrobić to w klasyczny sposób za pomocą przycisków, co spowoduje, że uzyskasz widok nieprofesjonalny z paskiem w górnej oraz dolnej części, zamiast tego daj na wybrany fragment znajdujący się na filmie, przytrzymujesz i w dolnej części mieści się przycisk, za pomocą którego wykonasz perfekcyjne ujęcie. Później podziękujesz.